Cześć kochani, witajcie w nowym dniu, w nowym tygodniu. Jest poniedziałek, 8 grudnia. Mamy 4 stopnie ciepła, jest no pochmurno. Jak wyjrzałam dzisiaj na balkon, to wiecie, jakie zimno. Matko! Takie zimno, że nie wiem. <clears throat> Wczoraj padało, dzisiaj pada. Wczorajśmy mieli z młodą wyjść na spacer, na północną, tutaj od Warszawskiej. Koło Zdrojowej, przez Zdrojowo i tak dalej. Koło hotelu Botanik. Na jak to się nazywa? Na siłownię. Stamtąd przejść na Sikorskiego. Przez rzeczkę Czechówkę. I do Żabki. Takie kółko zrobić. No nie poszliśmy, no nie poszliśmy. Chciała młoda wcześniej wyjść, ale ja jeszcze po spaniu i tak dalej. Ale i tak dobrze byśmy nie poszli, bo słuchajcie, deszcz by nas zastał. Zmoklibyśmy jak te mokre kury. Dobrze, kochani. <coughs> Widzieliście herbatkę, zaraz będzie kawka. Bo gdzieś tak za półtorej godziny muszę wychodzić, bo idę do pracy. Do pracy na zieloną, na zmywak. No i to chyba będzie tylko jeszcze ten tydzień, no i przyszły. I na tym się moja przygoda będzie z bratem Albertem kończyła, przynajmniej na ten moment. Może i w Sylwestra pójdę, zobaczę. Muszę się dopytać w przyszłym tygodniu, jak to jest. Tego, bo koleżanka zawsze miała wtorki i środy, a ten ostatni tydzień to ma tylko poniedziałek i wtorek. Mój poniedziałek zabrałam i oddała tego. Jak to się nazywa? Środę. Czyli Sylwestra. No, nieźle mnie urządziła. Może i dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy itp. Itd. Dobra, kochani, wiem, że u brata Alberta teraz będzie Wigilia 19 grudnia w piątek, czyli za 2 tygodnie. Za tydzień. Za tydzień, no to ja to robię. No to ja się na paczkę chyba zapiszę. Wezmę sobie romnę do szafki.
Poproszę, żeby mi wydali wcześniej. I po niej do domciu. No to będę jak wielbłąd wyglądała, no. No chyba, że moją siostrzenicę poproszę, żeby przyjechała i mi pomogła. To dostanie. Dobra, muszę się teraz podłączyć. Teraz herbatka, kawka, kanapki tego muszę zjeść. Prysznic szybki wziąć i do pracy. Widzimy się później. Ale numery, słuchajcie. Spotkałam znajomego, który też jest wolontariuszem i takie numery były w piątek, że nie było komu zawozić towaru tego ze zbiórki. I jeden ksiądz musiał tego z nim wozić. No normalnie numery nie ma nikomu. Nieźle, nieźle. I nikomu nie ma do pracy. Się wszystko psuje. Ale jaja normalne. Dlatego niektórzy wolontariusze nie przychodzą na pełne akcje. Ja się go nie zapytam, czy będzie na Wigilię, ale chyba nie. Normalnie numery nie z tej kwatery.
Praca zakończona. Możemy iść do domu.
Nie, ja idę tam, tylko ty nie idziesz, bo ja cię wkręcam. Jak to ci powiedziałem?
Cześć kochani. Koniec dnia. Trzeba jeszcze wypić sobie kawkę, herbatkę, coś, książkę przeczytać. <clears throat> Zrobić prysznic. I jutro na pogrzeb. Tak, pogrzeb, stałoby się. Chyba na noc będzie padało, coś mi się zdaje. No dzisiaj był intensywny, ciężki dzień. Taki męczący. Bo nie było tylu klientów. No to jest bardzo męczące. A jak są klienci, to widać, że człowiek żyje i tak dalej, i tak dalej. No dobra, kochani. Nie przedłużając, kończmy dzisiejszy dzień, bo był bardzo ciężki, intensywny. Dziękuję, żeście byli razem ze mną. I wiecie, co macie robić. Łapka w górę. I piszcie komentarze. Na razie, pa, do jutra.